Dzisiaj coś specjalnego. Paweł przejechał trzy i pół tysiąca kilometrów, jechał z Irlandii do Polski. Zajęło mu to dwadzieścia trzy dni. Jego trasa to tak naprawdę zbiórka, akcja charytatywna, bo chodziło o pomoc. Zobaczcie jego pierwsze słowa, gdy wjeżdżał do Rybnika, właściwie tuż przed metą. My jako grupa w ostatnim momencie towarzyszyliśmy mu w tym i mega mu gratulujemy. Udostępniajcie wszędzie, niech każdy się dowie, zobaczy, jak Paweł właściwie kończy swoją trasę trzy i pół tysiąca kilometrów w dwadzieścia trzy dni z Irlandii do Polski. Brawo! Jadą! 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 Mówiłeś tych kilometrów.
trzy tysiące pięćset prawie, no.
trzy tysiące pięćset?
Jakoś tak wyszło, no.
Ło!
Muszę policzyć, ale jakoś tak, no.
No. A ile jechałeś? W sensie? Ile ci to zajęło?
Eee, czekaj, teraz mamy, który dzień jest?
Dzisiaj jest dwudziesty trzeci.
dwudziesty trzeci, to jest dwadzieścia trzy dni plus... Eee,
dwadzieścia trzy dni?
dwadzieścia trzy dni plus trzy dni w Irlandii jeszcze. Ale to takie krótkie dni, bo ja to tak jechałem po, tylko po to dlatego, żeby start był huczny.
dwadzieścia sześć. Mogę cię nagrać?
No to jak chcesz, no.
Okej, no.
No i te.
Będziesz głównym, wiesz, bohaterem dzisiejszego Coffee Ride.
Ogólnie jechałem dwadzieścia trzy dni, no.
No.
Był trzeci dzień, tak? Czy który jeszcze raz?
dwudziesty trzeci.
To dwadzieścia trzy dni jechałem, nie? Bo jechałem trzy dni przerwy, no.
Czyli dwadzieścia sześć.
dwadzieścia trzy dni.
dwadzieścia trzy dni.
dwadzieścia trzy dni, trzy kilometrów dzień, dzień, no.
trzy i pół tysiąca kilometrów. Ło! Jadą! Jadą!
O Jezu, udało się, no.
Udało się! Przyjechał. No to jedziemy z tym. Ale to musisz tak.
Jak daleko z nim jedziecie? Moje serce. Mi się wykazało.
Dziękuję, no. Bardzo mi miło. Dziękuję, że przyszliście tutaj wszyscy. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać, no. To miało być po cichu wycieczka, a tu kurde.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto Lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Trzeba było przejechać to, nie?
Jadą! Jadą! Tak. Tatra to świetna inicjatywa, gratulujemy ci.
To będziemy się, będziemy się ten kontaktować na pewno, nie?
Super, gratulacje. Pewnie.
Dzięki śliczne.
Ukłony, ukłony, bo należą się.
Oj, to nic wielkiego.
Zrobimy sobie zdjęcie.
Też by się daje.
Każdy facet to powinien potrafi zrobić, tak?
Ale oni patrzą, jak ty to robisz.
Dodawać no! Aż mnie normalnie zniosło. Aż mnie zniosło.
To jest nas e, na cztery grupy tak naprawdę. Pierwszą grupę poprowadzi Adam i to dla takich e, koni. piętnaście osób.
Do koników, do koników.
Do koników, no. Do pięćdziesięciu będzie. Co? Słuchajcie, e, Adam poprowadzi, poprowadzi pierwszą grupę. E, drugą grupę taką około trzydziestu.
Tak nawet myślałem, bo nie wiedziałem, że
Ja mogę też poprowadzić, nie ma problemu.
Ja mogę wziąć drugą. Potem jest jeszcze Błażej. Ale drugą grupę już jedzie Wisielka, nie?
Siemano, cześć. Pomachamy mu też, o.
Ale słyszałem trochę.
No właśnie, jest.
Nie było, nie było tak nie, zdecydowanie.
Nie, no, nie,
Nie, nie, nie, wiesz.
Ale nie no, fajnie wyjdzie, wszyscy sobie pomagamy, nie? <laughs> No bo jak, no?
Jak na robotach drogowych, nie?
No.
A, a co pijemy w ogóle?
Dzięki.
Jak było?
No co, uciekasz? No, cześć.
Zmykam też. Nie, się ten,